Cześć, witajcie, z tej strony
Poczciwy szwagier. Dziś będziemy układać figurkę z Lego Ninjago.
Lego.
Oczywiście, tak, z Lego Ninjago. Tu widzicie, konstrukcja już się robi. Cześć, wróciłem z wakacji. Tam w wakacjach są dwa filmiki. Jeden z mini roller coastera. Więc tak się opłaca oglądać bardzo.
<laughs> Przepraszam, przepraszam. Po prostu spodnie mi się nie chciały.
Dobra, teraz ten <laughs> młotek i miecz. Młotek! Po co tu jest młotek?
No po co mu ten młotek?
Słuchajcie, ludziska. Dobra. Układamy. No, przyczep to. Przyczep.
Ludzika.
No, przyczep do ręki. No. Kobita. Lego Ninjago oczywiście tutaj. Wpadajcie do Feniks Ekipa, Zalot 625. Oczywiście do poczciwego szwagra, czyli do mnie, poczciwy szwagier. Oczywiście wpadajcie na Instagram do Feniks Ekipa.
Jak chcecie, to możecie zobaczyć jeszcze obrazki w Lego.
No, tu macie takie ten. Tu jest komiks. Tu jest taki ten. Tu jest takie coś.
Takie zadanka są.
Tu macie rozwiązania. No.
Takie zadanka są.
Tak wygląda figurka Lego Ninjago. No właśnie, tak szaleje. No właśnie tak szaleje. No to zostawcie subskrypcję, łapkę w górę. Dzisiaj dobijamy ile? Kobita. Ile dobijamy łapek w górę?
25.
Dobra, więc 25 łapek w górę. 4 subskrypcje. Wbijcie te 5 subskrypcji co najmniej. Błagam was, albo chociaż 7. Musimy przebić Feniks Ekipa i Zalot 625. No więc, pa pa! Dobra. Co się dzieje?
Nagrywasz.
Nie można wyłączyć kamery. Dobra, pa pa!